Jeżeli zastanawiacie się, co trzeba umieć do matury podstawowej z języka angielskiego i czy na przykład to słownictwo, które już umiecie, wystarczy na tej maturze, czy gramatyka, którą opanowaliście, przyda Wam się, czy być może uczycie się pewnych niepotrzebnych rzeczy, a powinniście się skupić na tych właściwych treściach, to jest pewien sposób, żeby sprawdzić i zweryfikować dokładnie te elementy, które są wymagane na maturze podstawowej z języka angielskiego. Pierwszą ważną informacją jest to, że taki egzamin maturalny, jeżeli chodzi o poziom podstawowy, ocenia umiejętności ucznia na poziomie B1. Jest taka skala językowa, która pokazuje różne poziomy znajomości języka i taka podstawowa wersja ma oznaczenia A1, A2, B1, B2, C1, C2. I ten obszar B1 i wszystko to, co obejmuje te poprzednie etapy, to właśnie ten poziom, który obowiązuje na maturze podstawowej z języka angielskiego. I pewnie zastanawiacie się, czy słownictwo, którego się uczycie, jest właśnie z tego poziomu B1. I są pewne sposoby, żeby to sprawdzić. Możecie na przykład wykorzystać słownik, który ma taką opcję sprawdzania poziomu danego słówka i wówczas przy definicji danego słowa jest oznaczenie, które wskazuje na to, jaki to jest poziom językowy. Jest też inna opcja, gdzie możecie sprawdzić poziom całego tekstu. Są takie strony jak na przykład Duolingo. Być może, że znacie tę aplikację, bo jest to świetna, wygodna aplikacja do nauki angielskiego za darmo i jest dostępna w aplikacji na telefon. Natomiast Duolingo stworzyło też taką wersję aplikacji, strony internetowej, na której można sprawdzić, z jakiego poziomu są poszczególne słowa w tekście. Wystarczy przejść na stronę Duolingo Checker i tam wkleić tekst i po chwili strona pokaże nam, z jakiego poziomu są wybrane słowa. I warto pamiętać o tym, że matura podstawowa z języka angielskiego to poziom B1. Warto też dokładnie sprawdzić wymagania, jeżeli chodzi o słownictwo i gramatykę. Można to zrobić. Jest taki dokument publikowany przez Centralną Komisję Egzaminacyjną, w którym są wyszczególnione wszystkie wymagania, jeżeli chodzi o te elementy.
Dodatkowo, jeśli zdajecie maturę w 2021 roku, to warto też zajrzeć do aneksu, który jest uzupełnieniem tego dokumentu. W aneksie znajdują się wszystkie informacje na temat tego, co jest wymagane i tam można też zobaczyć, że pewne elementy zostały z tej matury wykreślone względem ubiegłych lat, czyli ten materiał został ograniczony. I zobaczmy, jakie na przykład elementy nie pojawią się na maturze 2021. Jeżeli chodzi o słownictwo, to możemy zobaczyć, że jest 15 wyszczególnionych tematów i w każdym temacie są dodatkowo wyszczególnione zagadnienia. W temacie człowiek elementy problemy etyczne zostały przeniesione do matury rozszerzonej. W trzecim temacie szkoła został wykreślony system oświaty. W temacie czwartym praca zagadnienie rynek pracy zostało przeniesione do matury rozszerzonej. W temacie siódmym zakupy i usługi zagadnienia środki płatnicze, banki, ubezpieczenia również trafią do matury rozszerzonej. W temacie ósmym podróżowanie i turystyka przeniesione zostały wypadki. W temacie 12 technika przeniesione zostały te zagadnienia związane z awariami. W temacie 13 świat przyrody zostały przeniesione przestrzeń kosmiczna. I w temacie 14 państwo i społeczeństwo zostały wykreślone struktura państwa, urzędy, konflikty wewnętrzne i międzynarodowe, a przeniesiona została polityka społeczna i gospodarka. I jeśli przyjrzycie się Waszym podręcznikom do języka angielskiego, to jeśli korzystacie z repetytorium, zwykle takie repetytorium zawiera 14 głównych tematów. I niezależnie od wydawnictwa, z którego pochodzi Wasza książka, to zazwyczaj jest właśnie ten schemat tych 14 powtarzalnych tematów. A to dlatego, że właśnie te 14 podstawowych tematów jest związane z tymi wymaganiami, które pojawiają się w informatorze dla maturzystów. Dodatkowo, jeśli chodzi o wymagania, to pojawia się też element 15, który mówi o tym, że uczniów obowiązują również elementy wiedzy o krajach anglojęzycznych. Tutaj na przykład mogą pojawić się tradycje, zwyczaje danego kraju itd. Jeśli chodzi o gramatykę, to również jest przygotowana szczegółowa lista zagadnień, które obowiązują na maturze. I jeśli zdajecie w 2021, to podobnie część z tych zagadnień została już wykreślona z tych wymagań. I zobaczmy, jakie na przykład zagadnienia nie pojawią się na maturze w tym roku. Wykreślony został czas Present Perfect Continuous, Future Continuous, konstrukcja have got something done, Nie pojawią się również konstrukcje it's time, would rather oraz either or, neither nor. A jeżeli już teraz chcielibyście sprawdzić listę słownictwa i gramatyki, które są wymagane na maturze z języka angielskiego w formie podstawowej, to już teraz przejdźcie na stronę angielskidlamaturzysty.pl. Dokładny link znajdziecie w opisie do tego filmu. Przygotowałam dla Was listę z dokładnymi zagadnieniami. Jest ona podzielona na sekcję słownictwa i na sekcję gramatyki, a dodatkowo w zagadnieniach znajdziecie linki do poszczególnych elementów. Wystarczy kliknąć w dany link i przejdziecie do konkretnego zagadnienia. A w komentarzu do tego filmiku dajcie koniecznie znać, czy już opanowaliście wszystkie zagadnienia, czy być może jeszcze zostało Wam coś do nauki.